Maksym Pautiak. Pautiak miał trochę miejsca, teraz Pautiak! No i odpalił rakietę! 1-0 dla Dremanu, ależ uderzenie Maksyma Pautiaka! Ale jest to druga sytuacja, w której zawodnik Dremanu ma naprawdę bardzo dużo miejsca. Papakostas, Jean Carlos. Strata Szybczyński! Szybczyński przegrywa ten pojedynek z Bianowiczem. Natomiast jeszcze w piątkowy wieczór Widzew Łódź bezproblemowo rozprawił się z Kliniksem Chorzów, wygrywając 11-3, a tymczasem Sebastian Szadurski podwyższa prowadzenie. Jean Carlos, Papakostas po linii, Mustafa Diakite. Diakite ma trochę miejsca, interwencja Dawida Lacha. Do środka Mustafa Diakite, Diakite utrzymał się przy piłce. Diakite! Fantastycznie Dawid Lach! Jean Carlos, Diakite, uderzenie! Maksym Panasenko! Próba zagrania do Arkadiusza Szybczyńskiego, dobrze jednak ustawili się w defensywie zawodnicy Uniwersytetu Warszawskiego, a tymczasem druga bramka strzelona przez Sebastiana Szadurskiego i Dreman prowadzi 3-0. W poszukiwaniu Janczaka, strata! Jean Carlos! Nie ma gola! Brawo! Brawo Maksym Pautiak w tej sytuacji! Ależ tutaj teraz błąd! I mamy bramkę numer 4 dla ekipy gospodarzy. Kaczka Sobota! Słupek ratuje akademików. Diakite. Żmiwski do Diakite, Diakite i Toloza, Diakite. Diakite, nie ma faulu. Spójrzmy na powtórkę. Kaczka, Szadurski. Na drugą stronę świetnie rozgrywają teraz piłkę podopieczni Toniego Corredery. Co za akcja! 5-0, co prawda trafienie samobójcze. Skierował piłkę do własnej bramki, koniec tego starcia. Dreman Futsal Opole Komprachcice, no można powiedzieć, rozegrał perfekcyjny mecz, czyli zdobyte 3 punkty, pewne wysokie zwycięstwo, czyste konto, brak kontuzji. 5-0. Podopieczni Toniego Corredery.